Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. W środę na warszawskiej Białołęce miało miejsce niebezpieczne zdarzenie z udziałem tramwaju i nastolatka. Chłopiec wpadł pod tramwaj linii numer dwa w rejonie skrzyżowania ulic Światowida i Książkowej, niedaleko przystanku Mehoffera. Wypadek zdarzył się około godziny szesnastej w czasie popołudniowego szczytu. Z relacji świadków wynika, że siła uderzenia tramwaju była tak duża, aż roztrzaskała przednią szybę pojazdu. Na szczęście szesnastolatek nie doznał bardzo poważnych obrażeń i po wyciągnięciu spod tramwaju był przytomny. Został zabrany do szpitala na obserwację. W wyniku wypadku ruch tramwajowy na Nowodworach w kierunku pętli na Winnicy został zawieszony na kilka godzin, co spowodowało znaczące utrudnienia w ruchu. Wprowadzono komunikację zastępczą. Policja prowadzi dochodzenie w celu ustalenia szczegółowych okoliczności zdarzenia, w tym czy nastolatek przechodził przez pasy na zielonym czy czerwonym świetle. Bartłomiej Śniadała z Komendy Stołecznej Policji przekazał, że funkcjonariusze pracują nad wyjaśnieniem tego aspektu. Maciej Dudkiewicz, rzecznik tramwajów warszawskich, wskazał, że wstępne informacje sugerują, iż pieszy mógł przechodzić na czerwonym świetle, co doprowadziło do wypadku. Tragiczne wydarzenie miało miejsce we wtorek na drodze krajowej numer osiem w Łagiewnikach pod Dzierżoniowem, gdzie doszło do zderzenia dwóch ciężarówek z osobowym Fordem. Niestety, w zniszczonym po wypadku samochodzie osobowym zginęła trzyosobowa rodzina. trzydziestosiedmioletni mężczyzna, trzydziestoletnia kobieta oraz ich siedmioletni syn. Według informacji przekazanych przez komisarza Marcina Ząbka z Komendy Powiatowej Policji w Dzierżoniowie, Ford jadący z Wrocławia w stronę Kłodzka zderzył się najpierw z jedną, a potem z drugą ciężarówką, po czym pojazdy wpadły do rowu. Na miejscu wypadku pojawiły się służby ratunkowe, które musiały użyć specjalistycznego sprzętu, by dostać się do środka Forda i upewnić się, czy nie ma więcej ofiar. Kierowcy ciężarówek byli trzeźwi. Ofiary wypadku to znany lokalnie trzydziestosiedmioletni Wolodymyr Snidanko, jego żona i syn Marko. Władek był znanym w lokalnej społeczności graczem amatorskiej drużyny piłkarskiej Sudety Międzylesie. Jego śmierć i śmierć rodziny wstrząsnęła miejscową społecznością. Klub wyraził swoje współczucie i smutek w mediach społecznościowych, a zaplanowana impreza Andrzejkowa została odwołana. Małżeństwo Snidanko pozostawiło po sobie jeszcze dwójkę dzieci, czteroletniego syna i dwuletnią córkę.
Lokalne media podają, że jeszcze w sierpniu Władek był witany przez kolegów z klubu, a teraz nadeszła ta tragiczna wieść. W mediach społecznościowych znajomi i koledzy z drużyny dzielą się swoimi emocjami i wspomnieniami o Władku, wspominając go jako serdecznego przyjaciela i zaangażowanego zawodnika. Wskazują również na smutną ironię sytuacji, kiedy nie tak dawno temu syn Władka biegał po trybunach, dopingując swojego ojca. Dzielnicowi z posterunku policji w Szreńsku po otrzymaniu informacji o znęcaniu się nad zwierzętami dokonali makabrycznego odkrycia. trzydziestodziewięciolatek z tej miejscowości jest podejrzany o brutalne zabójstwo trzech psów, co wywołało szok w lokalnej społeczności. Policjanci podczas interwencji natrafili na częściowo zwęglone szczątki jednego z psów. Dochodzenie ujawniło, że mężczyzna najpierw uderzył zwierzę młotkiem, a następnie spalił w palenisku. To zdarzenie miało miejsce na początku listopada i, jak podaje aspirant sztabowy Anna Pawłowska z mławskiej policji, świadkami było kilka osób, które jednak nie interweniowały. W toku śledztwa wyszło na jaw, że podejrzany znęcał się również nad dwoma innymi psami, które należały do niego. Zabite zwierzęta zakopał na terenie swojej posesji. Podczas przesłuchania wskazał policji miejsce, w którym zostały pochowane zwłoki czworonogów. trzydziestodziewięcioletni mężczyzna został zatrzymany i usłyszał zarzut zabicia zwierząt ze szczególnym okrucieństwem, co może skutkować karą do pięciu lat pozbawienia wolności. W środę, na wniosek prokuratury, Sąd Rejonowy w Mławie podjął decyzję o aresztowaniu podejrzanego na okres trzech miesięcy. Policja kontynuuje dochodzenie w tej bulwersującej sprawie. Śledczy z C B S P i Prokuratury Regionalnej w Warszawie rozbili gang, którego członkowie, podszywając się pod kancelarie prawne, wprowadzali w błąd swoich klientów, obiecując odzyskanie utraconych środków na rynkach Forex i kryptowalut. Śledztwo prowadzą policjanci z zarządu w Warszawie Centralnego Biura Śledczego Policji pod nadzorem Prokuratury Regionalnej w Warszawie. Wszystko wskazuje na to, że osoby pracujące w dwóch warszawskich biurach dzwoniły do klientów, którzy zostali wcześniej oszukani i obiecywali pomoc w odzyskaniu utraconych środków. Warunkiem rozpoczęcia współpracy było wpłacenie przez poszkodowanych od pięciu do dziesięciu procent wartości środków, które chcieli odzyskać. Następnie kancelarie podejmowały szereg pozornych kroków prawnych w celu odzyskania tych środków. Jak ustalili śledczy, cały proceder miał wywołać u pokrzywdzonych przeświadczenie, że kancelaria prowadzi czynności i podejmuje działania w celu odzyskania pieniędzy. Wbrew zapewnieniom osób pracujących w kancelarii, w rzeczywistości brak było realnych możliwości na odzyskanie przez pokrzywdzonych środków. Osoby pracujące w kancelarii nie miały wykształcenia prawniczego, były zatrudnione jako telefoniści, których przeszkolono, w jaki sposób mają prowadzić rozmowy z klientami, aby zainwestowali pieniądze.
Według śledczych grupa działała od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, aż do chwili jej rozbicia i wówczas mogli oszukać setki osób na kwotę ponad dziewięciu milionów złotych. Na podstawie zebranego materiału dowodowego funkcjonariusze C B S P zatrzymali czternaście osób i przeszukali ich miejsca zamieszkania oraz siedziby firm, zabezpieczając komputery, nośniki danych cyfrowych, kilkadziesiąt telefonów, jak również dokumentację firmową. Wśród zatrzymanych są także osoby znane funkcjonariuszom, ponieważ w przeszłości były zamieszane w sprawy oszustw na rynkach Forex. W prokuraturze regionalnej w Warszawie zatrzymanym przedstawiono zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, popełnienia oszustw oraz prania pieniędzy pochodzących z przestępstw. Drugi ukraiński kierowca zmarł na granicy Polski z Ukrainą, oczekując na wjazd na Ukrainę. Tragiczny incydent miał miejsce na parkingu w Korczowej. Wołodymyr Balin, wiceszef Ukraińskiego Stowarzyszenia Przewoźników Międzynarodowych, poinformował o zdarzeniu, obwiniając o to polskich przewoźników. Dziś rano dostaliśmy informację, że w nocy zmarł kierowca na parkingu w Korczowej. Najprawdopodobniej przyczyny były naturalne, ale tak czy inaczej, swoją rolę odegrał stres, jakiego kierowcy doświadczają z powodu strajku polskich przewoźników i niepewność, kiedy zdołają wjechać na Ukrainę, informował wiceszef Ukraińskiego Stowarzyszenia Przewoźników Międzynarodowych Wołodymyr Balin. Na oświadczenie zareagowała polska policja. Według służb śmierć mężczyzny nie ma nic wspólnego z protestem przewoźników. Mężczyzna zmarł siedemdziesiąt kilometrów od kolejki. To drugi przypadek śmierci ukraińskiego kierowcy w ciągu ostatnich dni. jedenastego listopada inny kierowca zmarł w swoim pojeździe na parkingu w Chełmie, również oczekując na przekroczenie granicy w Dorohusku. Sytuacja na granicy Polski z Ukrainą jest skomplikowana ze względu na protesty polskich przewoźników, którzy od szóstego listopada blokują przepływ ciężarówek na przejściach granicznych, w tym w Korczowej i Dorohusku. Protestujący domagają się wprowadzenia zezwoleń komercyjnych firm ukraińskich na przewóz towarów, z wyjątkiem pomocy humanitarnej i zaopatrzenia wojska ukraińskiego, zawieszenia licencji firm powstałych po wybuchu wojny na Ukrainie, kontroli tych firm oraz likwidacji tak zwanej elektronicznej kolejki po stronie ukraińskiej. W wyniku protestów tworzą się ogromne kolejki ciężarówek na przejściach granicznych, a kierowcy narzekają na długie oczekiwanie i trudne warunki. Jeden z nich wyraził swoje niezadowolenie w rozmowie z Onetem, mówiąc, że stoi od dziewięciu dni i nie widać końca kolejki, a kierowcy głodują i cierpią na skutek tej sytuacji. Serhij Derkacz, wiceminister rozwoju wspólnot, terytoriów i infrastruktury Ukrainy, w niedzielę wyraził swoje obawy w mediach społecznościowych dotyczące sytuacji na przejściach granicznych Korczowa i Hrebenne.
Zwrócił uwagę na to, że deklaracje protestujących polskich przewoźników o przepuszczaniu pomocy humanitarnej i transportów niebezpiecznych nie znajdują potwierdzenia w rzeczywistości. Według jego słów, cysterny z paliwem i pomoc humanitarna muszą czekać w długich kolejkach, co jest sprzeczne z zapewnieniami protestujących. Rzecznik prasowy Izby Administracji Skarbowej w Rzeszowie, podkomisarz Edyta Chabowska, przekazała, że funkcjonariusze skarbowi na bieżąco dokonują odpraw towarowych pojazdów przewożących wymienione kategorie towarów, w tym pomoc humanitarną. Z danych z weekendu wynika, że w Korczowej odprawiono łącznie tysiąc osiemdziesiąt ciężarówek w obu kierunkach, z czego sto dwadzieścia sześć przewoziło towary specjalne, jak pomoc humanitarna czy towary łatwo psujące się. Z kolei Agata Kondraciuk, uczestniczka protestu polskich przewoźników, wyraziła opinię, że strona ukraińska próbuje zdyskredytować protestujących, rozpowszechniając nieprawdziwe informacje. Jej zdaniem takie działania mają na celu stworzenie negatywnego wizerunku polskich przewoźników i ich postulatów. W poniedziałek dwudziestosześcioletni obcokrajowiec, zatrzymany w toku intensywnych działań prowadzonych przez funkcjonariuszy z Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu i Wrocławskiej Komendy Miejskiej, został doprowadzony do wrocławskiej prokuratury, gdzie usłyszał zarzuty. Mężczyzna, który w niedzielę dziewiętnastego listopada celowo potrącił policjanta ruchu drogowego, będzie odpowiadać za czynną napaść na funkcjonariusza publicznego, za co grozi mu kara nawet dziesięciu lat pozbawienia wolności. Przypomnijmy, że do zdarzenia doszło, gdy umundurowani funkcjonariusze ruchu drogowego z Komendy Miejskiej zatrzymali do kontroli kierowcę Citroena. W trakcie podejmowanych przez mundurowych czynności kierujący Citroenem niespodziewanie gwałtownie ruszył, potrącając policjanta, po czym uciekł z miejsca zdarzenia. Ranny mundurowy z obrażeniami ciała trafił do szpitala, gdzie jest nadal hospitalizowany. Policjanci od razu rozpoczęli szeroko zakrojone poszukiwania sprawcy. Do działań zaangażowani zostali między innymi funkcjonariusze z Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób z Dolnośląskiej Komendy Wojewódzkiej, specjalizujący się w odnajdywaniu przestępców ukrywających się przed wymiarem sprawiedliwości, którzy wspólnie z policjantami z Kobierzyc i Wrocławskiej Komendy Miejskiej zatrzymali dwudziestosześciolatka podejrzanego o potrącenie funkcjonariusza ruchu drogowego. Zatrzymany mężczyzna nie uniknie również odpowiedzialności za kierowanie pojazdem pomimo braku uprawnień, które już wcześniej utracił w związku z prowadzeniem pojazdu pod wpływem alkoholu. O jego dalszym losie zdecyduje sąd, który przychylił się do wniosku śledczych oraz prokuratury i podjął decyzję o tymczasowym aresztowaniu dwudziestosześciolatka na trzy miesiące.
W Zamościu doszło do tragicznego wydarzenia, w którym zginął szesnastoletni Eryk. Do sprawy wpłynął akt oskarżenia przeciwko siedemnastoletniemu Danielowi, który jest oskarżony o zabójstwo nastolatka. Tragedia miała miejsce dwudziestego ósmego lutego bieżącego roku na osiedlu Planty, niedaleko Starego Miasta w Zamościu. Eryk został zaatakowany przez grupę młodzieży, która go pobiła, a następnie uciekła z miejsca zdarzenia. Pomimo prób reanimacji, życia chłopaka nie udało się uratować. Główny podejrzany Daniel usłyszał zarzut zabójstwa z zamiarem ewentualnym, a pozostali nieletni oskarżeni odpowiadają za udział w pobiciu. Z aktu oskarżenia wynika, że motywem ataku były plotki dotyczące jednej z koleżanek sprawców. Grupa nastolatków miała zamiar zaatakować kolegów dziewczyny, jednak skierowała swoją agresję na Eryka. Sprawcy zaczepili Eryka w okolicach chatki Puchatka, żądając wyjaśnień. Mimo zaprzeczeń Eryka, Daniel zażądał, by uklęknął i przepraszał na kolanach. Wtedy doszło do pobicia, podczas którego Daniel mocno kopnął Eryka w twarz, co doprowadziło do jego śmierci. Jeden ze świadków próbował pomóc Erykowi, jednak reanimacja nie przyniosła rezultatu. Sprawcy, zdając sobie sprawę z ciężkiego stanu chłopaka, opuścili miejsce zdarzenia. Daniel przyznał się do pobicia, lecz nie do zabójstwa, tłumacząc, że działał w chwili nagłej agresji. Siedemnastolatek nadal przebywa w areszcie, a za zarzucane mu czyny grozi mu do dwudziestu pięciu lat więzienia. Trójka pozostałych sprawców, obecnie siedemnastoletnich, przebywa na wolności pod nadzorem kuratora sądowego. Grożą im środki wychowawcze, lecznicze lub poprawcze. Pierwsza rozprawa jeszcze nie została wyznaczona. W Wieruszowie trwają poszukiwania mężczyzny podejrzanego o zamordowanie kobiety w średnim wieku. Zdarzenie miało miejsce dwudziestego pierwszego listopada nad ranem w domu przy ulicy Broniewskiego. Ratownicy medyczni, którzy interweniowali na miejscu, odnaleźli ciało martwej kobiety, obywatelki Gruzji, z raną ciętą szyi. Prokuratura w Sieradzu, która prowadzi śledztwo, poinformowała, że planowana jest sekcja zwłok ofiary w celu ustalenia dokładnej przyczyny śmierci. Wszystkie zabezpieczone ślady są analizowane, a głównym celem działań jest zatrzymanie sprawcy zbrodni. Za zabójstwo grozi kara do dożywotniego pozbawienia wolności. Policja dysponuje rysopisem podejrzewanego mężczyzny i intensywnie go poszukuje. W akcji poszukiwawczej uczestniczą również funkcjonariusze z Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi, a w poszukiwaniach pomaga pies tropiący. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.